Jest niedziela i ja właśnie się maluję, więc pokażę Wam w końcu mój codzienny makijaż. Wydaje mi się, że ostatnio znalazłam taki idealny dla mnie, który jest delikatny i będzie super na lato, więc zaczynamy. <laughs> Oczywiście zaczynamy od pielęgnacji. Ja rano zwykle myję twarz i nakładam najpierw krem z Cetaphilu. To jest ten lipoaktywny krem nawilżający. On jest super. Ja w ogóle kupiłam go w dwupaku na Allegro i kosztował ten dwupak chyba z sześćdziesiąt złotych, więc wydaje mi się, że jest to całkiem okej cena. I radzi sobie z nawilżaniem, nawet mimo tego, że ja biorę Izotek i mam strasznie suchą skórę. Więc polecam. <laughs> Dobra. I potem nakładamy S P F, który w końcu zaczęłam używać regularnie. Brawo dla mnie. Ja mam taki S P F z Revoxa. Jest okej. Nie wiem, co mogę jeszcze więcej o nim powiedzieć, szczerze mówiąc. Dobra, teraz przechodzimy do brwi. <clears throat> Ja różnie robię brwi, czasem ich nie robię w ogóle, ale ostatnio <laughs> robię je tym i ja nie wiem, ten żel ma pewnie z pięć lat, ale nieważne. A jest to żel stylizujący Chaos z firmy Joanna. I nabieram po prostu trochę tego żelu. Yy, na co, nie wiem jak to nazwać, no tą taką szczoteczkę. I układam sobie brwi tak jak chcę. Ja ogólnie mam dość gęste brwi. Bardzo lubię w ogóle moje brwi, są super, no ale one się nie chcą trzymać często. Więc jakby małą ilością tego żelu jakoś je sobie układam. Nie jakoś, wiecie, no tutaj się jakoś bardzo nie staramy, bo ja też nie lubię takiego efektu mega dokładnie ułożonych brwi. Tylko żeby po prostu one były w jednym miejscu i się jakoś tak nie przesuwały za bardzo. I czasem wypełniam je kredką, czasem nie. Dzisiaj chyba nie będę ich wypełniać kredką, nie chce mi się, jakoś nie czuję potrzeby. Więc przechodzimy do twarzy. Ja od tygodnia na twarz używam, jak już Wam pokazywałam, tego Magic Filter z Essence. I to jest super, yy, taka baza rozświetlająca, to nie ma jakoś za bardzo krycia, mimo że ma jakby tam kolor w sobie, to jakby nie kryje jakoś bardzo, ale fajnie rozświetla skórę, więc to nakładam na całą twarz zamiast podkładu, że tak powiem, bo ostatnio staram się go nie używać. Bo nie dość, że ja nie wiem, co ja robię, ale po prostu nie umiem em, dostosować ani bazy, ani ten, żeby ten podkład wyglądał ładnie po więcej niż trzy go-, trzech godzinach. Yy, bo wiecie, mi się to wszystko ciastkuje i tak dalej. I ja wiem, że to pewnie jest jakiś problem w pielęgnacji i tak dalej, a nie w podkładzie, ale mi się nie chce tego na razie, jakby wiecie. Nie chcę na razie się dowiadywać, <laughs> co jest nie tak. Nie mam na to czasu, plus jakby i tak nie używałabym podkładu podczas wakacji, które się zbliżają, więc I don't care. Um, dobra, jak sobie już to nałożyłam, to jak widać świecimy się strasznie, ale tak ma być. E, I bierzemy korektor. Ja używam korektor z L'Oreala, ten Infallible. I nakładam sobie korektor tam, gdzie potrzebuję, ale jakby nie za dużo. U mnie to są zwykle policzki. Tu mi coś dziwnego wyskoczyło, nie mam pojęcia, co to jest. Trochę tutaj. No i pod oczy. Chociaż ja z oczami też muszę coś ogarnąć, bo mam pewien problem. Mi strasznie wchodzi korektor pod oczy. I nie wiem, czy to jest wina korektora, czy jakiejś mojej pielęgnacji, bo jakby ja nie nakładam kremu pod oczy. Bo zawsze sądziłam, że jakby to jest jakiś pointless, no ale powinnam chyba zacząć. No dobra, ale wklepujemy ten korektor, jak widać. Dobra, jak teraz to zrobimy, to ja szybko nakładam puder pod oczy, żeby mi się ten korektor nie zdążył jeszcze, tak wiecie, zważyć. I ja używam pudru z Hudy. Kupiłam sobie go po urodzinach, bo to w ogóle wszyscy polecają ten puder, w sensie wszyscy. I on faktycznie jest super. Jest dosyć drogi, ale jest super i wydaje mi się, że jest dosyć wydajny, no bo ja go używam od trzech miesięcy jakoś i nie wiem, czy zeszła jakby jedna czwarta go. Um, no i to jakby to jest puder przeznaczony do bakingu. Ja nie jestem w stanie aktualnie robić bakingu, bo po pierwsze nie podoba mi się już taki efekt totalnie matowy. No, a po drugie, przez to, że jestem na izoteku i ta skóra jest taka sucha, to ten baking nie wygląda korzystnie, bo to wszystko wchodzi w te suche skórki i jest takie. Natomiast pod oczy jest spoko i jakby ja sobie nakładam ten puder tam, gdzie chcę, czyli na przykład tutaj, bo są takie te zmarszczki od uśmiechu, I guess, trochę na brodę. Um, I minimalnie tu jakoś na czoło. Ja to wszystko robię bardzo delikatnie, bo jakby ja nie chcę mieć takiego efektu pudrowości na skórze, tylko chcę, żeby to wszystko było nadal rozświetlone, ale no, taka jest okej. I dobra, teraz przechodzimy do bronzera. Ja mam bronzer z Rare Beauty, który również kupiłam sobie po urodzinach. Mm. I mimo że strasznie nie chciałam, bo ja nie lubię Seleny. I ja się czułam po prostu, jakbym oszukiwała własną siebie, jak kupiłam ten bronzer. Bo wtedy jak jest jej firma, to z bólem serca przyznaję, że ten bronzer jest super. Mm. I mimo że jest drogi, to wydaje mi się, że jest warty swojej ceny. Yy, no i co? Nakładam i wklepuję go gąbeczką. Ja w ogóle mam taki dość ciemny kolor. I, i, i ja nie wiem, bo ogólnie ta kolorystyka tych bronzerów jest strasznie dziwna, dlatego ja wzięłam taki ciemny, bo się bałam, że jakby tych innych nie będzie widać jakoś za bardzo na skórze. A i w sumie pasuje mi ten kolor, tak mi się wydaje. Na lato będzie jeszcze bardziej super. Dobra, przesadziłam chyba trochę z ilością na nosie, no ale nieważne. Będziemy udawać, że to jest taki, wiecie, opalony nos, I guess. Okej. I potem wchodzimy do różu. Ja mam ten róż z Eveline, Wonder Match, bo myślałam o tym z Rare Beauty, ale widziałam w sumie różne opinie. Bałam się, że on będzie mi robić takie plamy. A wiecie, jak mam wydać sto trzydzieści złotych na coś, co robi mi plamy, to <laughs> nie dzięki. Więc kupiłam ten z Eveline i strasznie go lubię. Bardzo fajny jest.
Więc nakładam, nakładam. Dobra, teraz jak mamy to zrobione, to ja zwykle sobie robię piegi, jak mam taką ochotę. I ja używam do piegów jakiegoś pisaka w ogóle z Temu. Ja mam ten, mam dwa takie pisaki. Ten starszy kupiłam na AliExpress chyba jakieś dwa lata temu. I on nadal żył, ale stwierdziłam, że kupię sobie nowy. I on kosztował, nie wiem, z osiem złotych. I ja wiem, że to pewnie jest trochę głupie, że ja tego używam. To jest jakiś skin, wiecie, bez jakichś tam badań i tak dalej. Ale to jest jedyny pisak, który robi mi ładne piegi, bo wszystkie inne, jakieś takie, wiecie, z drogerii droższe i tak dalej, te piegi są jakieś takie zielone albo coś i jakby w ogóle mi się ten efekt nie podoba. A ten robi super piegi, więc no cóż. Dopóki nie wypali mi skóry, będę go używać. Taki jest mój statement. Ale w ogóle robienie piegów też jest trudna sprawa, bo one raz wychodzą, raz nie. Ja lubię sobie dawać dużo na nos, bo podoba mi się ten efekt, plus wtedy nawet jak sobie właśnie dam za dużo bronzera, to to wygląda jakoś, załóżmy. Um, teraz czasem dokładam trochę więcej pudru, jak widzę, że się za bardzo świecę i ja chyba to właśnie zrobię. Dodam sobie trochę tutaj, w te okolice, żebym nie wyglądała, jakbym wykąpała się w oleju. Czasem jak chcę większy efekt konturingu nosa, to robię sobie też tutaj baking, ale dzisiaj mi się nie chce. A, I co? Przechodzimy do rzęs. Ja Wam powiem ostatnio, zaczęłam w ogóle nie malować rzęs, albo tak bardzo delikatnie, bo mam wrażenie, znaczy chciałam zrobić ogólnie takiego looku, bo też był, wiecie, taki trend ostatnio właśnie, żeby robić pełny makijaż bez rzęs. I mi się ogólnie podoba całkiem ten efekt, no ale też zależy od dnia. Więc no ja zawsze je podkręcam a, i używam maskary y, z Bourjois. <laughs> To taka coś tak kręci, bo dostałam ją w paczce y, w P R i pokazywałam Wam na TikToku. Y, I one są serio bardzo fajne. Więc co? No maluję sobie jakoś delikatnie te rzęsy. Ja kiedyś robiłam, wiecie, pięć warstw tuszu do rzęs, a aktualnie robię jedną albo wcale, bo jak już chcę mieć efekt rzęs takich, wiecie, mocnych, to po prostu sobie doklejam połówki, bo po prostu nie chce mi się już z tym tuszem do rzęs bawić. Tym bardziej, że ja jak miałam okres, że używałam tak strasznie dużo tuszu do rzęs codziennie, tam wiecie, trzy warstwy wlatywały, to mam wrażenie, że mi się rzęsy strasznie osłabiły, a bardzo tego nie chcę. I, i tyle. I przestałam w ogóle malować dolne rzęsy. E, ktoś mi powiedział, że to zamyka oko. Nie wiem, czy to jest prawda, ale jakby zaufałam tej osobie i po prostu przestałam sobie malować dolne rzęsy. I też w sumie spoko, bo mam wrażenie, że jakby wiecie, no czasem jak tam za bardzo wyjechałam tym tuszem, to potem miałam takie czarne obwódki wokół oka i to nie wyglądało zbyt korzystnie.
Dobra, teraz jak mamy to, to dokładam sobie czasem suche produkty, czasem nie. Ja dzisiaj dołożę trochę bronzera. Mam bronzer w takiej miniaturce paletki od Nataszy Demo, Den, Denomy? Deno, Denony, sorry. <laughs> Bronze and Glow. <clears throat> Ją też kupiłam po urodzinach z Sephory za osiemdziesiąt złotych jakoś. I ja wtedy byłam mega ciekawa tego rozświetlacza, tylko on niestety jest strasznie ciemny. Yy, no ja nie wiem, nawet wam pokażę na skórze. On robi takie straszne plamy. Nie wiem, czy to widać w kamerze, no ale robi te plamy niestety. I on może będzie spoko, jak będą wakacje i będę opalona, przynajmniej mam taką nadzieję. No, ale na razie nie, jest, nie mogę go używać, bo on robi straszne te plamy. Natomiast ten bronzer jest bardzo spoko, on jest o wiele cieplejszy niż ten mój bronzer z Rary i inne, bo ja zawsze kupowałam chłodne bronzery, nie wiem czemu. Miałam wrażenie, że jakby bardzo się bałam tego efektu pomarańczy, a aktualnie chyba aż wolę te cieplejsze i on jest super. Yy, więc sobie go używam. A jeżeli chodzi o róż, to ja mam moją starą już po prostu ledwo żyjącą paletkę z Revolution, która była w kalendarzu adwentowym jakieś dwa lata temu, czy tam trzy. Yy, I mam też nową w ogóle z tego roku, z kalendarza adwentowego, ale mam wrażenie, że ta ma ładniejsze kolory. Więc po prostu sobie go używam, on też jest super. Jest taki mega napigmentowany, więc cool. Dobra. To jak to mam zostały usta? Ja ogólnie teraz mam problem z ustami, bo mam strasznie, ale tak strasznie suche usta od Izoteku. I ja też mam straszny nawyk niestety gryzienia i takiego, wiecie, skubania ust, przez co one są w strasznej kondycji. A, więc jakby ja zwykle jedyne co robię, to nakładam po prostu jakąś randomową konturówkę i daję balsam nawilżający. Więc zrobimy to też dzisiaj. To jest jakaś konturówka z Catrice, mm, bo ja zawsze kupuję najtańsze te konturówki, jakie istnieją. Jakoś nie mogę się przekonać, że te droższe będą jakkolwiek inne niż te tańsze, ale jak ktoś się na tym zna, mm, to można spróbować mnie przekonać na priv albo w komentarzach. Ja się na razie pogodziłam, że moje usta nie będą wyglądać najlepiej przez to, że są takie suche i staram się je nawilżać, ale no po prostu masakra z tym jest. Dobra. It's cute. Tak się prezentuje skończony makijaż. Myślę, że jest cute. Jest taki, wiecie, delikatny. Jakby ktoś nie wyłapał produktów, zawsze możecie pisać na Instagramie, ja Wam podeślę, jakich używam. I to by było na tyle.